Royal Enfield Interceptor sześćset pięćdziesiąt niesamowicie nawiązuje do klasyki. Lecz cofnijmy się troszkę w historii. W momencie, kiedy Wielka Brytania korzysta jeszcze z przywileju kolonializmu i wykorzystuje siłę roboczą w Indiach, przenosi tam część produkcji firmy Royal Enfield, zajmującej się toczeniem stali. Produkują elementy do armat i innego rodzaju sprzętu, który strzela. Po jakimś czasie, gdy maleje zbyt na sprzęt wojskowy, zaczynają produkować ramy motocyklowe, a następnie motocykle. Chichot historii jest taki, że Royal Enfield w Wielkiej Brytanii upada, a w Indiach ma się dobrze i produkuje do dziś takie cacka. Tutaj nawiązania do klasyki są niesamowite. Ktoś się postarał o to, żebyśmy mieli wrażenie, że motocykl nawiązuje do początków produkcji. Interceptor sześćset pięćdziesiąt jeździ podobnie jak japońskie motocykle z lat dziewięćdziesiątych. Ma mega precyzyjną, miękko pracującą skrzynię biegów, gdzie nie masz najmniejszego problemu z tym, żeby wyczuć, czy ten bieg został zmieniony, czy jest na neutralnym, czy jest wbita jedynka, czy też inny bieg. Druga rzecz, ma majestatycznie gładko chodzący silnik. Po prostu poezja pracy, jeżeli chodzi o dwa cylindry. To już nie ten sam Royal Enfield, co jeszcze dziesięć piętnaście lat temu. Bardzo fajne nawiązania do pełnej klasyki. Kanapa jest taką kanapą, którą spotkacie w latach pięćdziesiątych i później. Nawet jakaś W S K czy inny sprzęt miały podobną kanapę. Niestety, kanapa jest masakrycznie niewygodna, ale za pięćset sześćset złotych można kupić akcesoryjną kanapę turystyczną do tego motocykla. Osprzęt na kierownicy wygląda dość przyzwoicie i ma fajne, klasyczne zegary. Na lewym zegarze widać stan paliwa i przebiegi, przebieg dzienny A i B oraz przebieg kompletny. Brakuje jedynie wskaźnika zapiętego biegu. Hamulce. Z przodu jedna tarcza, z tyłu bębenek. Są to konstrukcje własne Royal Enfielda i nie ma co się spodziewać cudu. Motocykl hamuje, ale bez szału. To nie R jeden. Bardzo mi się podoba zamknięcie zbiornika paliwa. Totalna klasyka. Totalna klasyka jest również widoczna we wszystkich lampach, poza lampą czołową. Tylna lampa i kierunkowskazy to klasyczne żarówki. Przednia lampa L E D. Na mieście tym motocyklem nie ma wstydu. Ciesz się życiem, wsiadaj na motocykl, odkręcaj manetę, daj miodu i raduj się podróżą.